Witajcie kochani! Zapraszam Was dzisiaj na filmik, w którym przetestujemy sobie najnowszą walentynkową kolekcję od Bell, która dopiero co pojawiła się w Biedronkach. I muszę Wam powiedzieć, że ta kolekcja naprawdę prezentuje się wyjątkowo ciekawie, ponieważ mamy tutaj takie produkty, między innymi jak na przykład puder wygładzający w przepięknej szacie graficznej. Będziemy testować również takie produkty trochę dwa w jednym, a mianowicie tint i do ust, i do policzków. Mam tutaj też płynny rozświetlacz oraz płynny cień do powiek, dwa w jednym, ale też takie produkty jak na przykład płynny róż sam w sobie, prasowany rozświetlacz, jeszcze produkty do ust, linery. Słuchajcie, naprawdę wydaje mi się, że ta kolekcja jest mega ciekawa, także nie ma co przedłużać, rozpoczynajmy. Dobrze kochani, zaczniemy w takim razie od produktu, który nawilży moje saharowate usta. Cały czas niestety dochodzę do siebie po tej grypie cholernej, która wydawała się być takim, wiecie, niczym, no nie wiem, groźnym dla mnie, no bo praktycznie nie miałam objawów. Natomiast, słuchajcie, ja jestem tak osłabiona, tak po prostu nie mam siły na nic, boli mnie w ogóle serducho, jakiś naprawdę jest totalny cringe, także bardzo się oszczędzam w ostatnich dniach. No i też jakby widać to po stanie mojej skóry i stanie moich ust między innymi, że coś tam się u mnie wydarzyło. I słuchajcie, zaczniemy w takim razie od balsamu do ust Care of Me, tak się nazywa, i on kosztował mnie 16,99. Słuchajcie, chciałabym zobaczyć, jaki on ma zapach. Już taki zapach kiedyś był. On tutaj wygląda tak bardzo różowo. Pachnie, to jest chyba wiśnia? Tak mi się wydaje. I może najpierw zróbmy tak, że ja nawilżę te moje usta, a potem dopiero będziemy coś kombinować z tintem. Bo póki co jakby ten tint się wżarł w tę moje Saharę moją, to ja nie wiem, jak to by wyszło, <laughs> szczerze mówiąc. Także najpierw je nawilżę i naprawdę tutaj potrzebuję trochę, no, cięższej artylerii, bo nie wygląda to zbyt ciekawie, ale powiem Wam, że podoba mi się już ten produkt, ponieważ jest taki trochę grubszy i mam wrażenie, że naprawdę fajnie te moje usta otulił. Co do tego, jak on wygląda na ustach, zobaczcie, on nawet ma taki trochę mleczny pobłysk, jest coś takiego. I ogólnie ja lubię takie balsamy i takie błyszczyki, takie mleczne. Na razie dajmy mu chwilę, żeby tutaj u mnie na tych ustach podziałał i no mam nadzieję, że sprawił cuda. Kolejnym produktem, na którym się skupimy, jest płynny róż o nazwie Embarrass Me Liquid Blush. Jestem niesamowicie ciekawa jego koloru. Zapłaciłam za niego 16,99. I zobaczmy, jaki on będzie miał kolor. Uuu, hu, hu. Ładny. Bardzo ładny. Taki nieoczywisty, ponieważ on jest trochę taki jakby herbaciano-różowo-brzoskwiniowy. Czy to ma sens, ja mówię? Mam nadzieję, że tak. Ale naprawdę póki co mi się podoba. Także biorę pędzelek i spróbuję nałożyć go na tę stronę mojej twarzy.
No, jest widoczny, nie da się ukryć. I zobaczcie, tutaj da się z nim pracować bez żadnego problemu. Uważam, że naprawdę bardzo ładnie mi się rozłożył na policzku. Bardzo ładnie wtopił. No i jest bardzo wydajny, bo zobaczcie, ja praktycznie w ogóle go tutaj <laughs> nie użyłam. A patrzcie, jak ładnie wygląda już w tym momencie na moim policzku. Przepięknie i tak jakby podoba mi się też to, że on nie jest jakiś taki przesadnie lepki. Wiecie, no czasami są takie wazelinowe produkty. Ten raczej jest kremowy, co mi się bardzo podoba. Ten efekt rozświetlenia jest moim zdaniem taki totalnie w punkcik i słuchajcie, no bardzo mi się to podoba. Przepięknie się rozłożył na skórze. I jeszcze będę chciała trochę nałożyć go na mój nos. Zobaczymy, jak będzie z drugim policzkiem, ponieważ jeszcze mamy tint, taki właśnie i do policzków, i do ust, do przetestowania. Także zobaczymy. Może będę go nakładała jeszcze na drugą stronę, ale najpierw zobaczmy, co ten tint ma tutaj nam do zaoferowania. Słuchajcie, jestem teraz lekko confused, ponieważ mam tutaj właśnie ten oto tint, o którym Wam mówiłam, a mianowicie Surprise Me Clear Tint. Jestem na stronie internetowej, gdzie oglądam całą tą nową kolekcję Bell i słuchajcie, jego tutaj nie ma. <laughs> Nie wiem, o co to chodzi, bo ja go zamówiłam ze strony. No zobaczcie, jest tylko tak naprawdę balsam do ust i jest peeling do ust, którego nie zamówiłam, bo mi nie jest kompletnie potrzebny, a tego nie ma. Ej, what the hell? No i słuchajcie, mniemam, że kosztuje pewnie też 16,99 i jest, zobaczcie, zupełnie przezroczysty, znaczy taki ma różowe zabarwienie, ale raczej jest przezroczysty. Pachnie bardzo ładnie czymś jeszcze innym, jakimś owockiem, ale chciałabym najpierw zobaczyć, jak on będzie wyglądał na moim palcu. To jest tint? Oj, ale to chyba taki bardzo, bardzo naturalny. Nie? Tak jestem przyzwyczajona, że ten tint to zawsze jest jakiś po prostu taki hardkorowy, a tu... Wow, no mam wrażenie, że tu nic nie widać praktycznie. Ale dobra, od tego są testy. Żeby zobaczyć, czy coś się da z tym zrobić. Także biorę ten sam pędzelek, wytrę go, no i zobaczmy, czy coś z tego będzie. Transparentny tint do ust i policzków, tak to się nazywa. I oby mnie czymś zaskoczył. Coś tam widzę. Nie no dobra, coś tam widać. Jest taki bardzo lekki level tego, ale muszę wam powiedzieć, że do wykończenia tego tintu I don't like it. W sensie jakbym wazelinę dosłownie nakładała na policzek. Ten jest zdecydowanie fajniejszy. A tu mam wrażenie, że mało jest koloru A raczej dużo właśnie takiego wazelinowego błysku. I trochę nie wiem, co mam o tym sądzić. I tak jak wiecie, ja na przykład myślałam, że to jest tak jak taki zwykły tint, który jak się nałoży na usta, to po prostu powbija się w miejsca, gdzie <clears throat> no te usta tak jakby nie są w najlepszym stanie. A tutaj no jest kompletnie inaczej, no. Słuchajcie, no, patrząc jakby na skórę, no to nie mogę powiedzieć, że to źle wygląda. No wygląda to ładnie, natomiast to jest wazelina, no i to nie jest po prostu mój styl, jeżeli chodzi o tego typu produkty. Zdecydowanie wolę taki produkt. I tutaj jeszcze chciałabym tylko zobaczyć, czy w ogóle cokolwiek widać z niego na ustach. Już nawet nie wiem, czy to jest od tego tintu, czy od pocierania, ale chyba od tintu. No na ustach przyznam szczerze, że nie wygląda źle. I nawet bym powiedziała, że jest taki, wiecie, jakby te osoby, które się boją takich mocnych tintów, myślę, że mogą być z niego zadowolone, bo tutaj jest nawilżenie, jest taki fajny, lekki kolor, ale nie ma takiego, wiecie, przegięcia kolorystycznego. <laughs> Nie wiem, czy wiecie, o co mi chodzi, ale mam nadzieję, że tak. I no tak to się prezentuje. Obie strony wyglądają ładnie, no ale ta według mnie zdecydowanie wygrywa właśnie, jeżeli chodzi o ten komfort wykończenia. Dalej idziemy i słuchajcie, tutaj mamy z kolei coś takiego jak Want Me Liquid Shine. I tu jest napisane, że jest to płynny rozświetlacz do twarzy i oczu. Czyli rozumiem, że to jest płynny cień po prostu. Tak bym przynajmniej ja to zakwalifikowała. Ten gagatek again kosztował 16,99 i no właśnie, gdzie tu najpierw go sprawdzić? Może najpierw na oczach go sprawdzę? A co? Zróbmy sobie słoczyka. Chcę zobaczyć. Wow. Ta felka jest i podoba mi się to. Wezmę jeszcze stąd ten produkt. On jest bardzo taki, mam wrażenie, że szybko wysychający i też jest wydajny. Zobaczcie, go nałożyłam zdecydowanie za dużo jak na jedno oko, przynajmniej takie miałam założenie na samym początku. Ale muszę Wam powiedzieć, no, że zobaczcie, jaki piękny daje blask. Jak zastyga. No to jest... O Jezu, aż wyjechałam tutaj za bardzo chyba z tej strony. Dobra, to się da naprawić, chyba. <clears throat> Chyba da się naprawić. I muszę Wam powiedzieć, no że zobaczcie, jaki to jest mokry blask z drobinami na razie. I like it. Naprawdę mi się to podoba. Jestem tylko jeszcze ciekawa, czy on będzie dawał taki efekt jakby cały czas mokrego oka. Wiecie, o co chodzi? Bo tak czasami mam wrażenie, że te produkty, które mają być na oczy właśnie takie zastygające, niestety one tak nie do końca zastygają w 100% i cały czas jest takie wrażenie, że oko jest mokre i mnie na przykład to mega męczy, więc jestem bardzo ciekawa, czy tutaj też tak będzie. No nic, pożyjemy, zobaczymy, ale zobaczmy jeszcze, jak on będzie wyglądał na policzkach. I tu chyba wyjątkowo zrobię to palcem, bo no tutaj mam taką, wiecie, taką możliwość. Mam wrażenie, że te dwie formuły się ze sobą będą lubić i nie będzie tutaj żadnych lip, ale zaraz się okaże oczywiście. No i zobaczcie, no wygląda to w następujący sposób.
No jest to błysk, bym powiedziała, taki nawet mokry, bez jakiegoś takiego podtonu kolorystycznego. Także pod tym kątem wygląda to naprawdę ładnie. Czekajcie, jeszcze bym chciała zobaczyć z dala, w innym świetle. No to wygląda jak taka napita, mokra skóra. I uważam, że tu jest potencjał w tym produkcie. Też nie wygląda na skórze w ogóle w żaden sposób sucho. Wygląda to naprawdę spoko. Chyba z tym tintem się nawet polubił, aczkolwiek ten tint jest taki, wiecie, no taki już mnie denerwuje na przykład, że jest tak mało widoczny, no ale trudno. Od tego są testy. Ale jestem z kolei niesamowicie ciekawa tego drugiego rozświetlacza, który jest również w tej kolekcji. A to jest z kolei ten prasowany gagatek o nazwie Cherish Me. Zaraz zobaczymy jeszcze wspólnie, ile on kosztuje. 18,49 i tu jestem... Kurczę, on też pachnie, wszystko pachnie, love it. On będzie taki chyba bardziej właśnie plastelinowy, tak mi się wydawało. No, dobrze mi się wydawało. Oby tylko nie podkreślał faktury skóry, ale to się zaraz okaże. Wezmę sobie trochę taki bardziej zbity pędzelek i zobaczmy, co on tu potrafi. No kolega jest jasny, jak zresztą możecie zobaczyć. Czy ma podstawę kolorystyczną może minimalnie? Tak, chyba minimalnie, aczkolwiek u mnie nie jest to jakoś tak bardzo widoczne, ja się po prostu przypatruję. No słuchajcie, no ten błysk jest naprawdę konkretny. Nie? O, zobaczcie, jaki puciek piękny. No, uważam, że naprawdę jest spoko. Naprawdę ładnie wygląda i... Ale nie, no dobra, ja widzę, że on ma podstawę kolorystyczną. Także słuchajcie, jeżeli jesteście bladziochami, to możecie tutaj mieć problem z tym, że on może być minimalnie widoczny, ale daje taki błysk, że oh my god. Podoba mi się to, szczerze mówiąc. I też się zastanawiam, czy jego będzie można jeszcze wrzucić w wewnętrzny kącik oka, bo czuję, że ja potrzebuję tego, żeby on tam się znalazł. Pokaż tutaj, kolego, co potrafisz. Uuu, no dobra. No, ten to się lubi popisywać. Tak, no to jest to, co ja lubię, właśnie ten taki power. To jest taki plastelinowy power, mniej drobin, więcej takiego właśnie mokrego błysku w takiej tafli, ale przeszedł on pozytywnie teścik. Przechodzimy teraz do momentu, na który czekam z utęsknieniem, a mianowicie już tak potrzebuję przypudrować twarz, że you have no idea. Także biorę się za Touch Me Beauty Powder. Touch me, touch me, I wanna feel your body. I słuchajcie, on ma być podobno różowy. Też pachnie. Pachnie, wszystko pachnie wisienką, co bardzo mi się podoba. I najpierw muszę zedrzeć Zawleczkę. Dobra, jakby done. To są moje znienawidzone momenty. I rzeczywiście on jest lekko różowy, ale jest taki bardzo nienachalnie różowy. Zobaczmy sobie, jak on będzie wyglądał na mojej dłoni. Uuu. On jest tak jakby tutaj widać, zobaczcie, że on daje minimalny, minimalny blask, natomiast widzę, jak fajnie wygładza skórę i no jestem mega ciekawa, jak on się, słuchajcie, u mnie sprawdzi. To jest jakby, on jest opisany w ogóle jako puder wygładzający, także zobaczymy, jak to wygładzenie wyjdzie u mnie. Nabieram go na puszek, wtłaczam i zobaczmy, co tu się wydarzy. No słuchajcie, pory bardzo fajnie wygładził, wyprostował i to jest właśnie taki puder, jak myślałam, czyli że on tak, on naprawdę ładnie tak jakby zagruntuje skórę, sprawi, że ona będzie zdecydowanie tak jakby ten puder będzie, wiecie, totalnie, Boże, tak mi brakuje, słuchajcie, słów, Matko Boska, no ewidentnie ta choroba mnie po prostu zżera, będzie totalnie utrwalony, ale on, ten puder też jakby zostawi na waszej skórze, widzicie, taką lekką satynę i wbrew pozorom, moim zdaniem jest podobny do tego pudru, który testowałam ostatnio. A to jest puder za 169 zł, a mam wrażenie, że on coś z niego ma, bo pięknie jakby skórę utrwala, ale ona kompletnie nie traci tego swojego takiego bardzo naturalnego wyglądu. I zobaczmy jeszcze, jak on będzie wyglądał nałożony pędzlem. Widzicie to? Zobaczcie, jak on pięknie tutaj matowi. I szczerze, wow, bardzo mi się podoba. Jeżeli chodzi o ten róż, no to znaczy róż, w sensie o ten kolor różowy, to nie bójcie się tego, broń Boże, bo on tak jakby wychodzi bardzo neutralnie na skórze. Ewentualnie może tylko pomóc, jakbyście, nie wiem, no załóżmy mieli zbyt brązowy na przykład, albo pomarańczowy podkład. Także tutaj on akurat nic nie zrobi złego, ale muszę powiedzieć, że wygląda naprawdę bardzo ładnie. No dobra, kochani, przejdźmy zatem do kolejnego produktu, którym jest liner. I on był dostępny w dwóch odcieniach. Ja sobie wzięłam ten jaśniejszy, on nazywa się 02 Love Line. I on jest taki bardzo dziwny ma kolor, bo jest teoretycznie taki miedziany, ale ma w sobie też drobiny o różnych kolorach, złote. Widzę, że takie jakieś takie niebiesko, nawet zielono, niebieskie, Boże, słuchajcie, naprawdę ja mam jakąś mgłę mózgową. Jest tam dużo kolorów w każdym razie i najpierw chciałabym w ogóle zobaczyć, jaki on ma kolor. Jeszcze cenę tylko sprawdźmy. 14,99.
I wygląda w następujący sposób na swatchu. Zaraz Wam jeszcze pokażę z bliska, tak żebyście mogli zobaczyć może chociaż te drobiny. Bo mam nadzieję, że uda mi się to pokazać. Natomiast nie będzie to jakiś taki super, moim zdaniem, wyrazisty liner, ale jest ciekawy. I wiecie co, tak sobie myślę, że ja nie chcę, żeby on mi tu zginął na tych powiekach, także może zrobię sobie taką kreskę jakąś brązową i może nałożę go na tę kreskę. Dobra, kochani, próbujemy w takim razie. I zaczynam od samego początku, gdzie nałożyłam mniej zdecydowanie tego linera. Dużo się nakłada go w ogóle. Chcę zobaczyć, czy on da taki efekt, jak ja chciałam, czyli będzie się jakoś wybijał. A przynajmniej te drobiny zostaną na takiej podstawie kolorystycznej. I zobaczcie, tak jak mam wrażenie, że on tam, gdzie nie mam tej kreski, bardziej jest widoczny, to z kolei tam, gdzie ona się zaczyna, od razu mam wrażenie, że trochę traci powera. Już tylko tak jakby neutralizuje się ten taki brzoskwiniowy kolor, a zostają same drobiny aż tak mocniej widoczne. Drobiny są widoczne, jakby cały czas trzeba przyznać. I in the end, moim zdaniem, jakby to połączenie nie wygląda tak źle. Jezus Maria, jakoś strasznie dużo go się nakłada. Czy mi się wydaje? Nie chcę aż tyle, kolego. Get out. Dobra, załóżmy, że będzie tak. I dla mnie jakby spoko ten eyeliner, ale nie jest to jakieś nic specjalnego. I kochani, docieramy powoli do samego końca i mam tutaj do przetestowania oczywiście jeszcze konturówkę do ust o nazwie Lip Pencil Describe Me. Describe Me. No i tak, słuchajcie, ja się zdecydowałam na odcień Berry chyba. Tak, to jest 02. Były w ogóle trzy do wyboru. Jeden taki jeszcze troszeczkę bardziej wpadający w takie chyba brązowe tony. Ogólnie wszystko takie bardziej właśnie w klimacie różu i fioletu. No i tak, słuchajcie, zapłaciłam za niego 14,99. I muszę Wam powiedzieć, że tutaj ta konturówka wygląda trochę bardziej taką czerwoną niż myślałam, że jest. Na swatchu, już nie patrząc. O matko, na maksa. No dobra, tego się nie spodziewałam, bo ja byłam przekonana, że ja kupuję taką, no berry, sama nazwa, no to mam wrażenie, że trochę tak bardziej fioletowe jakby odcienie, ale no nic. Nawet tutaj zobaczcie, jaki ona ma kolor, nie? A tu mam takie totalnie czerwone winko. Jeżeli chodzi o precyzję i w ogóle pracę z tym produktem, no to tutaj naprawdę jakby jest dobrze. Jeżeli chodzi o konsystencję, to muszę powiedzieć, że jest naprawdę bardzo, bardzo przyjemnie i ona jest taka funkcik, że to ja bardzo lubię konturówki Bell, także tutaj bez żadnych takich, no wiecie, wielkich zdziwień. I nie chcę tutaj tak jakby idealnie obrysować całych ust, więc po prostu o, robię tak na górze, czyli będę ją tak troszeczkę rozmazywać palcem. Ok, wydaje mi się, że to jest już ten moment, w którym będę brała ostatni produkt, a mianowicie Delight Me Liquid Lipstick. Ja też go wzięłam w tym takim średnim odcieniu, mianowicie Berry Charm. No i mam nadzieję, że one będą do siebie dopasowane. Z tego co widzę, to tak i jakby spodziewałam się czegoś innego, ale ten kolor jest bardzo ładny, także nie mam tutaj się do czego przyczepić. Bardzo ładny. To jest takie trochę zgaszone czerwone wino, jakbym miała powiedzieć. Krycie bardzo fajne. Krycie bardzo fajne, na ustach jest naprawdę mega komfortowa, już czuję, że powoli zastyga. No i kolorek też naprawdę niczego sobie. Także słuchajcie, no tak wygląda gotowy makijaż tą całą kolekcją walentynkową z Bell. Także pokażę Wam się jeszcze w innym świetle i przechodzimy do podsumowania. Jeszcze się załapałam na trochę światła dziennego, także super. Dni są coraz dłuższe, ekstra. No i słuchajcie, zobaczcie, jak ta pomadka zrobiła taki jakby elegancki vibe tego makijażu. No, mam wrażenie, że tak jakby to było nothing special, a nagle z tą pomadką, no wygląda to zupełnie inaczej. Bardzo mi się to podoba. No i tak, słuchajcie, tutaj jest strona z tintem i z tym płynnym rozświetlaczem. Tutaj z kolei ten przepiękny róż, zobaczcie, jak on się tak równomiernie rozłożył i ten rozświetlacz prasowany. No, oczy oczywiście robią robotę. Trochę tutaj też widać ten liner lepiej. No i powiem Wam, że no, jakby nie mówić, jest to walentynkowy makijaż. No słuchajcie, te kolczyki mam wrażenie, że dosłownie wyglądały, jakby były stworzone pod ten filmik, także tym bardziej się cieszę. No ale dobra, podsumujmy sobie to wszystko. I tak, słuchajcie, pierwszy produkt, z którym miałam styczność, to był balsam do ust, który moim zdaniem był zupełnie spoko, pięknie pachnie. Daje takie mleczne wykończenie na ustach, zależy czy to lubicie czy nie, ja na przykład mega lubię, także mi się naprawdę bardzo spodobał i jakby krótko z nim obcowałam, ale jakby był bardzo przyjemny na ustach, taki otulający, także dla mnie mega spoko. I tak, kolejny produkt, który testowałam, to był ten róż w kremie i muszę powiedzieć, że dla mnie on jest na pewno w czołówce dzisiejszego testu. Moim zdaniem jest po prostu rewelacyjny, mega podoba mi się, jak wygląda na skórze, bardzo się fajnie rozkładał, ma też przepiękny kolor, bo to jest taka trochę zabarwiona czerwienią brzoskwinia herbaciana? Bardzo to jest skomplikowane, co teraz powiedziałam, ale w tym szaleństwie jest metoda i muszę Wam powiedzieć, że naprawdę pięknie wygląda na skórze. Także pod tym kątem naprawdę git i jeżeli macie kupić któryś z tych produktów, albo nawet nie wiem, czy nie jeden z tej całej kolekcji, to ja bym poszła w ten. Kolejnym produktem do podsumowania jest tint Surprise Me. No i on mnie trochę, szczerze mówiąc, zaskoczył, bo W ogóle podoba mi się to, że on jest jakby jego kolor w samym wieczku, ale tak. Na policzkach ja nie mogę powiedzieć, że on wygląda nieładnie, ale zdecydowanie nie jest to jakby wykończenie, które ja na moich policzkach na co dzień preferuję, ponieważ to jest produkt, który, słuchajcie, on jest po prostu lepki, no. To jest taka wazelina i dla mnie to się kompletnie mija z celem. Okej, wygląda mokro, ładnie, no bo on jest mokry, po prostu on nie zastyga, jest wazeliną na waszych policzkach, która się świeci. I kolor jego jest no taki bardzo naturalny, niewymuszony, akurat pod tym kątem super. Na ustach też wygląda ładnie, nawet taki bardziej widoczny niż na policzkach, natomiast, no kurczę, no ja no niestety jednak jestem za tym, że nie jestem za taką konsystencją, plus mam wrażenie, że też on tak jakby robi taki prześwity trochę daje na skórze, no nie wiem, jakby wygląda ok, ale nie jest to nic takiego, żebym miała oszaleć, tak jak na przykład ten produkt, na który mi się mega podoba. No i tak, słuchajcie, przechodzimy w takim razie do kolejnego produktu, którym jest rozświetlacz i cień płynny w jednym. Want Me Liquid Shine. I tak, ten produkt mam z kolei tutaj z tej strony. No i słuchajcie, no nie da się ukryć, że no skóra wygląda, jakby była mokra dosłownie i on tak jakby daje taki efekt drobinowości, takiego właśnie, takiej mokrości na policzkach. I muszę Wam powiedzieć, że też jestem naprawdę pozytywnie zaskoczona tym, jak on wygląda na powiekach. Natomiast czuję, że on jakby nie jest totalnie mokry, ale jest trochę mokry. Na razie mi to nie przeszkadza, zobaczymy, jak będzie później, czy moja kreska się, wiecie, tutaj rozmarzy na górze z nim, zobaczymy, jak to będzie, ale ogólnie no, mam takie pozytywne nastroje i wydaje mi się, że on też, jakbym miała chyba go postawić tutaj w takim top 3, to on chyba też by się tutaj znalazł. Ale dobra, idziemy jeszcze dalej, ponieważ mamy kolejny rozświetlacz Cherish Me i on z kolei jest po tej stronie. No i umówmy się, słuchajcie, ten błysk jest naprawdę z kosmosu. Mega mi się podoba. To jest taka tafelkowa tafla. Okej, dobra. Dzisiaj, słuchajcie, jestem poliglotką. Ewidentnie choroba mi służy. No ale naprawdę ten blask jest no nie z tej ziemi. Jest przepiękny, jest mokry, nie jest właśnie nie taki wysuszający. Jedyne co, to ma lekką podstawę kolorystyczną, także trzeba mieć to na uwadze i no i po prostu się nie naciąć, jeżeli jesteście bladziochami. I tyle. A jeżeli nie jesteście, to naprawdę, słuchajcie, wygląda to przepięknie. I uwaga, czy on by się znalazł w tej trójce też na podium? Myślę, że mógłby się znaleźć. No, myślę, że tam mógłby się znaleźć. I tak, idąc dalej, moi kochani, muszę teraz właśnie jeszcze tutaj wrzucić puder, który nazywa się Touch Me Beauty Powder. No i tak, słuchajcie, wszystko fajnie, ale ja już widzę, że tutaj się za bardzo wyświecam. Ja już mam taki trochę dyskomfort, już mam ochotę tu jeszcze go dopudrować. No i to jest właśnie tego typu puder, że on tak jakby utrwala Wam makijaż. Ja też dzisiaj mam taki trochę bardziej nawilżający podkład i też mam większą pielęgnację, bo trochę sobie tak, wiecie, za długo potrzymałam maseczkę z jakimiś kwasami na twarzy, jak zwykle. Brawo ja. No i trochę czuję takie ściągnięcie, więc tej podstawy jest więcej niż zazwyczaj. Ale co?
No skóra wygląda po nim naprawdę bardzo ładnie, jest wygładzona, tak jak widzicie, taka gładziutka, taka flawless, ale cały czas ma taki lekki, widzicie, błysk jakby naturalności w sobie, pomimo że produkty są naprawdę bardzo fajnie zagruntowane. Także Wy już zróbcie z tą wiedzą, co chcecie. Ja jestem nim pozytywnie zaskoczona i naprawdę mi się podoba, aczkolwiek no to jest raczej dla mnie produkt, który no najpierw nałożyła pewnie puder matujący, a potem ten, znając życie, ale naprawdę jest też spoko. No i tak, dwa ostatnie produkty, do których przechodzimy, a nie, trzy, przepraszam. Jest jeszcze eyeliner, który, no słuchajcie, no prawda, jakoś tam wygląda na tych oczach, aczkolwiek to jest taki produkt, który nie będzie się jakoś wybijał, a nawet jeżeli chciałam, żeby się bardziej wybił, no to na tej brązowej kredce on zginął totalnie, już lepiej wygląda jak bez tej kreski, mam wrażenie. No, są bardzo widoczne te drobiny brokatowe, także co lubicie, dla mnie to jest poprawny produkt, ale jakby niczym mnie jakoś tak <clears throat> nie rozłożył na łopatki. I słuchajcie, dwa ostatnie produkty, a mianowicie, no tutaj gdybym miała te takie podium do 5 miejsc, no to one by tam się jeszcze znalazły, no bo słuchajcie, no te usta coś w sobie mają, są jakieś takie eleganckie i mają taki ładny kolor i w ogóle tak się pięknie połączyły te dwa produkty ze sobą. Zarówno ta konturówka, która naprawdę była bardzo fajna w użytkowaniu, idealnie ta nie grubość, tylko ta konsystencja jest taka wyśrodkowana, ni to za twarda, ni to za miękka, no taka po prostu w punkt i kolor jest no, po prostu turbo, turbo ładny, naprawdę ten berry mnie rozwalił. No i słuchajcie, dalej ta płynna pomadka Delight Me, no dopełniła tylko tego, mega jest komfortowa na ustach, usta wyglądają tak, no właśnie one wyglądają drogo, one wyglądają tak bougie, idealnie na randkę walentynkową of course. Bardzo mi się podoba, jak to wygląda. Wygładzone, komfortowe, nieprzesuszone, super, naprawdę super. Dobra, moi drodzy, słuchajcie, mamy godzinę 15:38, zaczynamy test trwałości. Ja Was z góry przepraszam za moje odchrząkiwanie, za moją mgłę mózgową i za to, że dzisiaj pewnie no, odcinek trochę odbiegał jakością od tych, co zawsze prezentuję, ale proszę, mercy on me, baby, have mercy on me. Jestem niestety chora cały czas, znaczy w sensie już nie jestem, ale wychodzę z choroby i jest po prostu mi ciężko póki co coś z siebie więcej wykrzesać. I co? No wy koniecznie dajcie mi znać w komentarzu, co sądzicie na temat tej kolekcji, czy Wam się podoba, czy nie, na co będziecie polować, albo co już macie. I w ogóle jestem bardzo ciekawa, czy Wy w ogóle lubicie walentynki, bo to jest taka podzielona, mam wrażenie, kwestia. Niektórzy kochają, no bo jakby zawsze dostać kwiaty, albo czekoladę, albo prezenty, just like that, jest fajnie, umówmy się, i sobie poświętować miłość z Waszą partnerką albo partnerem. I co? No a niektórzy po prostu nie cierpią tego święta, bo się kojarzy z kiczem. No trochę tak jest, no ale czy święta też nie są kiczowate? Są, oczywiście, ja też kocham święta. A co do walentynek, no u mnie mój stosunek zmienia się z biegiem lat. Tyle Wam powiem, a Wy dajcie mi koniecznie znać, jaki jest Wasz stosunek do tego święta. No i co? Widzimy się już niedługo.
Dochodzi... Słuchajcie, zaczęłam mówić pierwsze słowa i Mantyk drapie w drzwi. Chodź tu do nas, myszko.
No chodź. Chodź, kochany. Przyszedłeś na podsumowanko? Tak? No właśnie.
Dobra, słuchajcie, mamy w takim razie gościa. Tak? Chodź, pokaż się jeszcze, jaki jesteś piękny. Nie, nie ma. Słuchajcie, nie dam psa kiełbasa. Z wami jeszcze postaram się go pokazać, ale dobra, jakby nie przedłużając. Słuchajcie, mam wrażenie, że naprawdę wygląda dobrze ten makijaż. Jest po 22 w tym momencie. I zobaczcie, w sumie flawless face moim zdaniem, ale no widać to wyświecenie takie konkretne, szczerze mówiąc. Natomiast nie jestem jakoś na to tak turbo zła, bo skóra wygląda cudownie cały czas. Słuchajcie, ja dzisiaj jestem bestią. Szamałam czekoladę dubajską, szamałam pizzę, szamałam makaron i naprawdę, słuchajcie, no comment, naprawdę. Tak, to dla mojego zdrowia, słuchajcie, muszę <clears throat> dojść do siebie, to tak mój organizm potrzebował. <laughs> No ale zobaczcie, usta wyglądają cały czas mega dobrze moim zdaniem, naprawdę, tutaj się dużo nie zmieniło, także jestem super zadowolona. Jeżeli chodzi o stronę z tintem i z tym rozświetlaczem, pięknie wygląda. Druga to samo, to jest jeszcze moja fave. No cudownie to wygląda, naprawdę. I jeżeli chodzi o błysk na powiekach, no jestem bardzo zadowolona z tego, jak to wyszło. No i muszę wam powiedzieć, że tak jakby overall mam wrażenie, że tak jakby podsumowując, naprawdę ten test się udał, także bardzo, bardzo się z niego cieszę. No i słuchajcie, no jeżeli ten filmik przypadł Wam do gustu, to zostawcie proszę kciuka do góry, albo dajcie mi suba, będzie mega miło i mam nadzieję, że widzimy się już niedługo w kolejnym filmie. A ja mam nadzieję, że jeszcze Mantek Was tutaj, no, uraczy swoją facjatą na koniec.
No pokaż się, no pokaż się, tak. Piękna myszka, piękna.
No dobra, słuchajcie, w takim razie buziaki, pa pa!